Puszyste ciasto, jagody i kruszonka. Jak u babci, po prostu dzieciństwo na talerzu. Do misy miksera wrzuć przesianą mąkę, dodaj cukier, cukier waniliowy, suszone drożdże i sól. Następnie dolej mleko skondensowane, niesłodzone i dodaj jajka. Całość wyrabiaj hakiem do zagniatania na niskich prędkościach do momentu, aż nie będzie widać suchej mąki. Ciasto nie musi być jednolite. Następnie cały czas wyrabiając dolej roztopione masło i od tego momentu kontynuuj wyrabianie przez dziesięć minut na niskich prędkościach miksera. Wyrobione ciasto przykryj ściereczką i odstaw do wyrastania na godzinę piętnaście minut lub dłużej do podwojenia objętości. Im cieplej, tym szybciej ciasto urośnie. Wyrośnięte ciasto wyjmij z misy miksera, lekko zagnieć w dłoniach i przełóż do wyłożonej papierem blachy, wyrównując dokładnie. Ja, żeby było bardziej równo, rozwałkowałam je po prostu na blacie. Następnie odstaw na kolejne wyrastanie na dwadzieścia trzydzieści minut. W międzyczasie składniki kruszonki umieść w misce i palcami zagniataj, aż utworzą się grudki ciasta. Na wierzchu wyrośniętego ciasta ułóż owoce, u mnie są to świeże jagody. Całość posyp kruszonką i od razu wstaw do piekarnika. Ciasto piecz na drugim poziomie od dołu przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut w zależności od piekarnika. Po upieczeniu od razu wyjmij je z piekarnika i wystudź, zanim ukroisz wierzch. Możesz dodatkowo posypać cukrem pudrem. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam.